Witajcie kochani. Dzień dziecka lada moment, więc dziś coś dla najmłodszych. Zapraszam na film. Bazą pracy jest serduszko z H D F-u, czyli dość śliskiego materiału, dlatego pracę nad nim rozpoczynam od pomalowania go podkładem akrylowym. Po wyschnięciu podkładu całe serduszko maluję na biało farbą akrylową. To jest serwetka, w której zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Zaczynam od rozwarstwienia jej, a następnie obrywam białe tło dookoła jednorożca. Serwetkę przyklejam do serduszka, korzystając z kleju do decoupage. Kiedy klej wyschnie, zabezpieczam pracę lakierem. Tło dookoła jednorożca będzie różowo-niebieskie. Farby nakładam gąbeczką i rozcieram je tak, aby przejście między kolorami było łagodne.
Następnie nieco ciemniejszymi odcieniami farb podkreślam boki serduszka. Po wyschnięciu farb zabezpieczam pracę lakierem. Na serduszku odbijam wzór z szablonu, używając do tego białego gesso. Tło ochlapałam jeszcze delikatnie białą farbą akrylową, a po jej wyschnięciu całą pracę zabezpieczam lakierem. Piankowe kwiatuszki delikatnie bielę. Praca w zasadzie gotowa, czas na dodatki. Ktoś mi kiedyś powiedział, że ty to zawsze wiesz, jak wykończyć pracę, ja się z tym męczę. No to pokażę Wam teraz, że nie zawsze wiem. Owszem, zdarzają się projekty, które mam w głowie od A do Z, ale zwykle wygląda to tak, że mając gotową bazę pracy, dodatki dobieram w ostatnim etapie. Czasem przychodzi to łatwo, a czasem męczę się niemiłosiernie. Tak było w przypadku tej pracy. Wiedziałam mniej więcej, czego chcę użyć, ale pomysł na kompozycję ledwo majaczył. Próbowałam różnych układów, wiązałam dodatki ze sobą wstążeczką, później wymyśliłam, że zrobię chwościk, no ale ciągle coś mi nie pasowało. Ostatecznie ułożyłam kompozycję i dokleiłam wszystko klejem na gorąco.
Aby serduszko stało się zawieszką, wywierciłam otworki i dowiązałam wstążeczkę w kolorze różowym oraz dokleiłam kokardkę. Gotowe serduszko wygląda tak. Przez kilka dni wisiało w pracowni, a ja zerkając na nie myślałam, że dalej coś mi nie gra. Ostatecznie perełki przyklejone do serduszka przemieściłam na wstążki, a na tle dookoła jednorożca zostawiłam tylko pojedyncze sztuki. Dokleiłam też jeszcze jeden kwiatuszek na dole i w końcu osiągnęłam efekt, który mnie zadowolił.
Czy Wam też zdarzają się prace, które nieustannie szepczą popraw mnie? Czy tylko ja słyszę takie głosy? Serduszko ostatecznie wyszło tak, a listę produktów, których użyłam do jego stworzenia, jak zwykle znajdziecie w opisie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i jak zwykle zachęcam do subskrybowania mojego kanału.